Halo, dzień dobry, tutaj MaczekPolaczek, a to jest Hearts of Iron. Tak, ta gra się nazywa Hearts of Iron. Lol. Skleroza młodzieńcza u mnie występuje. No i gramy jako Polska. Będziemy szli ogólnie w, w kierunku nacjonalizmu i endencji. Endecji, przepraszam. Endencji. Hmm, dziwne. Um, no. Rodzik nam urozmaici fajnie rozgrywkę, a więc no, bez gadania możemy już zacząć. Tu, tu. I pomyślmy, Polska jest ciulowa e, przemysłowo, ale ma sporo manpowera, więc e, tak. Będziemy szli w artylerię plus infantry. Tak. E, jeszcze sobie porobimy te e, fightery. Nie wiem, jak to się nazywa e, po polsku. Fighter to będzie chyba... No, ten, wyleciało mi z głowy. Śmigłowiec? Nie. E, whatever. E, napiszcie w komentarzu. Um, to tak może zrobimy. Tak, w ten sposób. Będzie najlepiej. Arty- artylerii będziemy od groma robili, która będzie walczyła z piechotą. Mhm. Sobie wciągniemy w międzyczasie Danzig i Litwę. Później. Dobra, to, to już jest plan na rozgrywkę. I robimy konstytucję kwietniową. Weźmy na pią- piątencję. Kiedy jaka muzyka. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra, mniejsza z tym. Um, mamy tutaj dwóch przyjaciół po lewej i prawej stronie. E, Ten chyba jest zastresowany, bo cały czerwony się zrobił. Eee, no i to dosłownie. Rip. No i co? Ci, ci dwaj chyba niezbyt mnie lubią. I teraz pytanie, czy ja zrobię własną frakcję, czy może pójdę z aliantami? Nie no, nie będę takim samym głupkiem jak ci, jak ci z, z lat trzydziestych, że wzięli sojusz z aliantami. Wystawiliby nas. Um, a, to mnie obchodzi, tak szczerze. Lecimy w nacjonalizm. Nie będziemy lecieć w O N R, tylko no, enden, ende, endecję. Kurde, jakiś youtuber mówił ciągle endencja, no i mi się to jakoś tak zapamiętało. Endencja, nie endecja. A ten, napiszcie w komentarzu, jeżeli mielibyście kogoś wybrać, no nie? Tak jakbyście żyli w tamtych czasach i mielibyście kogoś wybrać, to byście wybrali sanację czy endenc- endecję? Nacjonalistów czy tych... Chwila. Sanacja to byli socjaliści chyba. Nie, nie wiem. Sanacja to chyba wszyscy po trochu byli. No to kogo byście sobie wybrali? Faszyzm nie. Faszyzm jest zły. Minus pięć. Lecimy w demokrację narodową. Ech. O, on jest chemikiem, tak. On coś tam wynalazł, pan Ignacy Mościcki. Potem go do rządu jeszcze zaprosimy, żeby nie było, że go na zbity, zbitą twarz wywalimy. Bo potem jak zmienimy partię, to będziemy mogli go na nowo tutaj dać w rząd. I on będzie dawał plus piętnaście do stabilności, więc no, fajnie. Miło, miło. Hmm. Zastanawiam się nad pierwszą reformą. Jaka to mogłaby być pierwsza reforma?
Hmm. Myślę, myślę, myślę. No chyba ta, to, to będzie dobre. W miarę. To da nam więcej fabryk cywilnych ogólnie, więc skonsolidujmy nacjonalistyczne poglądy. Nie wiem, jak to do końca przetłumaczyć. O kurde, aż, a, a, aż się zasmarkałem. Pozdrawiam wszystkich, którzy jedzą przy moich filmach. Um, no to co? Weźmy snajperów, oczywiście, trzeba snajperów sobie wziąć i Army Focus. I zastanówmy się, co dalej, co dalej, co dalej. Maczek, maczek, co dalej. Tutaj nam się robi jakaś yy, ta yy, stacja kolejowa. Kolejowa, tak, kolejowa. Railway, railway to jest kolejowa, tak. W Warszawie nam się robi. Um, no. Dostaniemy plus sto politycznej, jak się skończy robić. Siły politycznej. Um, Polish revanchism. Tak, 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 tak. Bardzo się przyda. Już lecimy pod Litwę. Tutaj będziemy się przyjaźnie unifikować, jednoczyć z nimi. Chwila, tu wojsko już ładnie samolociki walniemy. Nie, naval, nie będziemy walczyć raczej na morzu, więc nie będę strzelał do tych, no, do tych statków na morzu ich. No. No to co, przyjaźnie się z, będziemy jednoczyć z Litwinami. Dostaniemy przy okazji Army Experience, tak mi się wydaje. Nie, mi się nie wydaje, jestem pewien. Akurat co do tego. Tak mi się wydaje. X D. Um, No to co, co? No pięćdziesiąt procent mamy. Bardzo dobrze. I referendum. Panie Dmowski, zapraszam pana. I jest pan Dmowski. Ja właśnie, co to znaczy pragmatyzm? Ten... Wie ktoś? Pragmatyzm. Słyszałem kilka razy te słowa. A co to daje? Minus czterdzieści do tego. I don't know. Um, to się przyda. Za chwilę rewanż, rewanżyzm się skończy robić. To weźmiemy tamto. No i co? Odnawiamy relacje. Ojej. Relacje z Czechosłowacją. Ale to się powoli robi wszystko. Tutaj. Me. Me. Weźmy, zróbmy sobie machine toolsy i wydobycie polepszmy. Hmm. A ten film zakończę chyba po podbiciu Litwy. Tak, najlepiej będzie. Eee, ile mam już y, tych? Mam dwanaście myśliwców. To jest to, to, o czym myślałem na początku. To myśliwce są. To są myśliwce. Dobra. Sklerozow sobie poszedł, a więc możemy grać dalej. Ale w przemysł idę. Ostro. Po całości będę szedł chyba. Bardzo się przyda nam nowoczesna gospodarka. A bądźmy wolnorynkowi. Zaraz sobie wezmę to, ale najpierw podbiję Litwę.
Zobaczymy, czy się Czechy zgodzą. O, nowa era, bardzo dobrze. Ten, mamy bonusy do e, robienia artylerii. I weźmy alians. Tylko pytanie, czy oni się zgodzą na ten alians? Hmm. Hmm. Nie, nie. Jakbym dał to... Nie, dobra, kawalerii nie będę robił. Tylko piechota. A może? Tu artyleria. Może husarię sobie zrobię? To by było coś. Ja mam tutaj jakieś chyba bonusy do kawalerii. Gdzieś tutaj. Gdzie to jest? Yy, o tu. Hard attack plus dwadzieścia pięć procent i piercing plus sto. No. To by było fajne. Taka kawaleria. Tak dziesiątkami i tu bym dał supporta im. Może. Jest, Międzymorze. Okej. Śląsk albo wojna. Mogę zrobić to. Oni mają przyjaciół? Nie mają przyjaciół, a więc yy, Śląsk albo wojna. Nie mam zamiaru się bawić z Hitlerem. Załatwmy go jak najszybciej. A załatwimy go jak najszybciej? Oczywiście. A nie, chwila. Myślę, myślę, myślę. Najpierw załatwmy Litwę jednak. Tak, tu Blitzkrieg poleci. Zobaczcie, już mam tu... O! Hop. I to robimy. Hop. Litewkę bierzemy na agresywny. Lecicie. Niszczycie ich. Za chwilę się przygotuję na wojnę z Niemcami.
Okej. To było ten, to krążenie było niepotrzebne, ale mniejsza z tym. Um. O takie granice będziemy mieli. No, nie no. Weźmy do końca. Yy... No, to co? W następnym odcinku sobie yy, troszeczkę się pobijemy z Niemcami. Co wy na to? Okej. No to cześć.